Cześć, jestem Paul z Norton, witam ponownie w Zapytaj Eksperta. Dzisiaj mamy pytanie dotyczące odprysków spawalniczych. Pytanie brzmi, jakie są skuteczne metody, aby zminimalizować lub usunąć odprysk spawalniczy? Więc to dwa różne tematy tak naprawdę. Ale myślę, że warto najpierw przyjrzeć się, czym właściwie jest odprysk spawalniczy. Więc przed nami mamy płytę ze stali węglowej z naniesionymi spawami M I G. Jeśli przyjrzycie się uważnie wokół tych spawów M I G, możecie zobaczyć małe kuleczki metalu przyklejone do powierzchni płyty i to właśnie mamy na myśli, mówiąc o odpryskach spawalniczych. Dobrze, więc jeśli chcemy zminimalizować pryskanie spoiny, wszystko zależy od ustawienia spawania, ok? Więc kiedy spawasz metodą M I G, musisz używać butli z mieszanką gazów argon i C O dwa. To zapewnia, że twoje spawanie będzie tak dobre, jak to tylko możliwe. Zawsze będzie trochę odprysków, ale to zminimalizuje ich ilość podczas spawania M I G. I jeszcze jedna rada ode mnie. Może kusić, ale nie używaj drutu nasączonego gazem. Będziesz mieć dużo więcej odprysków z gazem wtopionym w drut. Dlatego zawsze używaj odpowiedniej spawarki M I G z podłączoną i włączoną butlą z gazem. Tak właśnie zmniejsza się odpryski w spawaniu M I G. Druga sprawa, jak usunąć odpryski, jeśli się pojawią, e, lub gdy już są. Mamy tu dzisiaj kilka różnych opcji. Jeśli jest to mała ilość odprysków i drobne kulki na stali, to coś takiego jak, y, druciana szczotka na szlifierce kątowej zrobi to idealnie. To jest szczotka druciana, y, skręcana, więc dość sztywna, bardzo agresywna i możesz po prostu przeciągnąć ją wzdłuż swojego spawu i skutecznie usunąć te odpryski. Jeśli odpryski są nieco większe, może być, e, potrzebny materiał ścierny, taki jak, e, ten produkt tutaj, Blaze Rapid Strip, z porządnym ceramicznym, e, ziarnem. Jest miękki i elastyczny, ale bardzo agresywny, znacznie bardziej agresywny niż szczotka druciana. Możesz przesuwać tę ściernicę wzdłuż spoiny, a nawet po jej powierzchni, aby ją oczyścić i usunie to nieco większe cząstki odprysków bez żadnych problemów. Naprawdę świetne do tego celu. Ostatnia rzecz, jeśli odprysk jest duży i jest go dużo, nie ma innego wyjścia. Jeśli chcesz się go pozbyć, użyj czegoś bardziej agresywnego, jak dysk lamelkowy lub dysk szlifierski, jak ten przed nami. To na pewno usunie rozpryski bardzo łatwo i skutecznie, ale to bardzo agresywny produkt i mocno uszkodzi powierzchnię, a także usunie spaw przy dotknięciu. Więc w ostateczności tarcza lamelkowa, ale wypróbuj najpierw te dwa produkty, szczotkę drucianą lub krążek Rapid Strip. Mam nadzieję, że to odpowiada na twoje pytanie. Do zobaczenia.